Witam Was. Jak widzicie, to to nie jest Minecraft tym razem, tylko zupełnie inna gra. Stranded 2. Link do gry można pobrać całkowicie za darmo. Link prawdopodobnie dodam w opisie, albo tutaj będzie link na tym napisie. Zależy jak ten, no, będzie mi się chciało. Na początek zaczniemy od trybu przygody. Wow! Ale ekran rozmazany, jak widzieliście przed chwilą na filmiku, był storm. O, jakaś informacja, trafiliśmy na wyspę, taki samouczek, wiecie, tam jakieś podpowiedzi takie tam, jak się poruszać. Jak widzieliście na filmiku, no to trafił nas, to płynęliśmy z jakimś nowym jachtem i trafił nas piorun i w czasie burzy i wybuchł statek. Jesteśmy na jakiejś wyspie. O, jak widzicie, to tutaj mamy jakieś skrzynki, możemy je rozwalić. I z nich różne rzeczy możemy w nich znaleźć. Na przykład sok owocowy. O, winogrona.
Jak widzicie, to tam na górze, tam o, tam, no nie mogę pokazać. Mamy kilka pasków. To na samej górze to pasek życia, ten taki kolorowy. Tamten niższy, taki zielony, no to to jest pasek głodu. Niebieski to pasek pragnienia, a fioletowy pasek zmęczenia. O, woda. Jak widzicie, to teraz nie mogę tej kłody podnieść, ponieważ w tej grze mamy dużo miejsca w ekwipunku, praktycznie nieskończoność, ale możemy tylko ileś tam przedmiotów wziąć daną wagę. Moja postać może podnieść 50 kg ze sobą dźwigać przedmiotów. Kłoda waży jedna 10 kg, a mam 4, więc razem 40. No to jesteśmy teraz na jakiejś wyspie. Widzimy ptaki, palmy, jakąś górę. No i teraz co mamy z nimi zrobić? Na początek to lepiej zebrać trochę drewna, jakby zaraz, znaczy kamienia. I znaleźć, o, wodę. Od takich o możemy w zbiornikach, takich kamieniach znaleźć po deszczu wodę, którą można wypić. O, kamień. Krzemienie. Kamień. Podstawowe narzędzie w tej grze to jest młotek. Tutaj to tak o. Młotek robimy łącząc patyk i kamień. I mamy dwa możliwości. Młotek lub włócznia, ale zrobię młotek. Młotkiem możemy budować różne rzeczy, na przykład namiot lub taki dziwny daszek.
Jak widzicie, to teraz tam różne przedmioty wpadają. No na razie to żadnej broni to my tutaj nie zrobimy. Więc ja zrobię cięcie i zacznę nagrywać, jak już to skończę.